Nowy kosztuje 30 tysięcy. Ciekawe. <laughs> Takie lustro. Ciekawą szafeczkę. Ogromne imadło. Takie cudo. Stary holenderski zegar. Super stan. Zobaczcie, jak to jest duże. Uważam, że to nie jest dużo. 500 zł. Tutaj mamy chodzież. Bardzo ładny. Chodzi. Jest w świetnym stanie. Piękna, żeliwna konstrukcja. Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was na targ staroci we Włocławku. Dzisiaj lało do godziny 6:30, więc jest mniej wystawców, ale pokażę Wam oczywiście ciekawe rzeczy, bo jestem na Kartonowym Królestwie. Znalazłem tutaj bardzo fajny wazonik za 30 zł. Wam pokazuję. Takie cudo. Bardzo fajny, ale jeszcze są inne rzeczy. Znalazłem tutaj taki zestaw ciekawy, zainteresował mnie. Trochę niestety ma w niektórych miejscach jest wytłuczony. A jak ktoś lubi takie motywy, to cały zestaw kosztuje 80 zł. To wyciągnę. O, proszę bardzo. I jeszcze fajny wazon widziałem. Nie wiem, czy zdążę Wam pokazać. Gdzie jest ten wazon? O, tam jest za 30 zł. Jest ten wazon. Taki. Jest sygnowany. Chociaż nic mi te oznaczenia, które tutaj są pod spodem, nic mi nie mówią. Ale jest w bardzo dobrym stanie. Ma tylko tutaj lekkie takie wytłuczenie na dnie, stuknięcie bym powiedział. A tak to jest naprawdę super stan. Zobaczcie, jak to jest duże. I jeszcze Wam pokażę figurę. Tutaj jest taka za 50 zł. No to już też pytałem. 50 zł. Ciekawe. <laughs> Szukam dalej. Tutaj Państwo mają dużo ładnej porcelany. Akurat jakieś buty też sprzedają. Ale zobaczcie, jakie piękne lustro jest za 500 zł. Takie lustro jest naprawdę fantastyczne jest. Bardzo ładnie zdobione, szkło szlifowane. Super wygląda. Nie wszystko Państwo jeszcze wyjęli, dlatego że jest taka pogoda, że nie wiadomo, kiedy będzie deszcz padał. Więc samochód mają cały zapakowany, pewnie czekają, aż się trochę wypogodzi, bo dopiero niedawno słoneczko się pojawiło. Lało od godziny, no od nocy do szóstej lało tak naprawdę, więc nie wszyscy wiedzieli, czy się rozkładać tutaj, czy się nie rozkładać, czy przyjeżdżać, czy nie przyjeżdżać. Tutaj pan ma ciekawą szafeczkę za 200 zł. Nie jest to stara szafka, to jest stylizowana, ale za 200 zł Uważam, że to nie jest jakiś duży pieniądz. Jak ktoś lubi takie meble oczywiście, to jest za 200 zł. Jeszcze widziałem u pana imadło, zaraz wam pokażę. Jak ktoś chce duże imadło, naprawdę bardzo duże.
A ta druga?
Za 350 zł. To przejdę tutaj. O, jest taki ogromne imadło. 350, bo już się pytałem. 350 zł. Ma szczęki do wymiany, bo są wyłamane, ale całe imadło jest w porządku, nieuszkodzone. Jest naprawdę ogromne, zobaczcie. Ogromne. Jestem tutaj u pana, który ma piękne rzeczy. Zobaczcie, ja już kiedyś pokazywałem ten zegar, ale dzisiaj jest inna cena. Dzisiaj jest za 850 zł. To jest stary holenderski zegar. Zobaczcie, jaki on ma w ogóle detale. Jest naprawdę śliczny. 850 zł. Bardzo ciężki, duży. Pięknie wszystko wykończone. Te dwie lampy są za 350 zł. To nie jest mój styl, ale jak ktoś lubi takie, uważam, że to nie jest dużo za te lampy akurat. I pan ma jeszcze piękną taką figurę alabastrową za 250 zł. Nie pokażę z bliska, bo <laughs> zablokują film, bo tam jest wiadomo, nie? Ale super, naprawdę bardzo ładne. A pan ma tutaj dużo, dużo ładnych rzeczy. Jestem tutaj u państwa, którzy mają dużo porcelany i szkła. Wyjmują dopiero z samochodu niektóre rzeczy, bo wiadomo, pogoda. Ale zobaczcie, kilka rzeczy już tutaj fajnych zobaczyłem. Tu jest wazonik, bardzo niepozorny, za 500 zł. To jest projekt Eriki Trzewik-Drost, tak zwana śruba. 500 zł ten wazon. I one są w takich cenach, albo jeszcze dużo droższe, zwłaszcza w tym kolorze. I jeszcze wam pokażę. To jest rondo, to już kiedyś pokazywałem, ktoś mnie o to pytał. Tutaj mamy chodzież. Za 100 zł jest ten talerz, a te mniejsze są za 30 zł. I jeszcze jedną rzecz wam pokażę, już to kupuję, bo przepiękny zegarek. On nie jest, to nie jest stary zegar. To jest, bym powiedział, współczesny, ale bardzo ładny. Chodzi. Pytacie mnie dość często o rowery, więc proszę zobaczyć, tutaj są elektryki od 2000 do 2500. Elektryki są sprawne. Tutaj wiem, bo wszystko, że tak powiem, jest zapewnione, jeśli chodzi o akumulatory. I to są takich lepszych firm, no co tutaj dużo mówić, to są lepsze firmy i one są naprawdę w bardzo dobrym stanie, ale pokażę wam jeden rower, który jest droższy, ale dużo droższy, ale to i tak jest dobra cena, zaraz wam pokażę.
No i to jest to, że
Tutaj jest rower Milo. On kosztuje 13 tysięcy, a nowy, więc praktycznie można powiedzieć nowy, bo on ma przebieg 138 km tylko, a nowy kosztuje 30 tysięcy.
Elektryk oczywiście. Na najlepszym osprzęcie, karbonowy. Podnosiłem go, jest jak na elektryka, jest naprawdę lekki, także bardzo fajny rower. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, ja już się zawijam, bo zaczyna deszcz padać. Pan ma tutaj krajalnicę, to już chyba kiedyś je nawet pokazywałem po 100-150 zł, ale tu jest bardzo fajna rzecz, magiel za 230 zł, jest naprawdę bardzo duży. Jest z Holandii chyba przywieziony, z Holandii na pewno. Zobaczcie, jaki jest duży. Jest w świetnym stanie, piękna, żeliwna konstrukcja. Naprawdę ja uwielbiam takie rzeczy, to jest super. Wszystko w oryginale. Pięknie pracuje tutaj, bez przygotowania, że tak powiem. Złapałem. Naprawdę jest super. 230 zł. To jest niedużo. Za taką piękną rzecz. Uciekam, bo już jest zimno i mokro. Ja już wyjeżdżam z targu staroci. Deszcz niestety popsuł imprezę, już pada, a jest godzina wpół do dziesiątej, także krótka była ta przerwa pomiędzy deszczem, gdzie słońce świeciło. Myślę, że kilka ciekawych rzeczy znalazłem, ale no niestety nie tak dużo. Zapraszam oczywiście za tydzień, bo będzie na pewno dużo więcej, dlatego że wystawcy, którzy nie przyjechali w tą niedzielę, przyjadą za tydzień i będą mieli ciekawy towar. Wiem, bo mi też mówili niektórzy na przykład, którzy dzisiaj byli, że nie wyjmowali wszystkiego, no bo wiadomo, pogoda. Także zapraszam Was na skrót, który będę publikował o godzinie 17. Pokażę też w skrócie lampy, jeśli ktoś nie widział, to może będą mu się podobały, które przygotowałem w tym tygodniu. Także zapraszam, godzina 17 mniej więcej. Pozdrawiam serdecznie.